A o tych rzeczach nieznalezionych opowie nam przewodnik pani Beata Kowalska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani Beata, to jak to jest z tymi rzeczami nieznalezionymi właśnie?
No mamy komnatę dzieł utraconych. Jest na zamku taka komnata. Oprowadzamy, kiedy oprowadzamy wycieczki, kiedy oprowadzamy turystów, to pokazujemy im te dzieła, ponieważ to są różnego rodzaju obrazy, które namalowali różni artyści.
Mhm.
Idea tego, tej, tej komnaty dzieł utraconych chyba wzięła się od pomysłu jednego właśnie z artystów, który wystawiał na naszym zamku, dlatego że zamek jest instytucją kultury i po prostu my tutaj często współpracujemy z, no, ze szkołą plastyczną, która jest na terenie Golubia Dobrzynia, ale też z artystami, którzy wystawiają tutaj swoje dzieła. I po prostu ci ludzie wymyślili, że miło byłoby, fajnie byłoby zobaczyć takie, takie dzieła. Pojawiły się pierwsze obrazy i znaleźliśmy dla nich takie miejsce, w których, w, w których pokazujemy te obrazy, w którym pokazujemy te obrazy właśnie publiczności i przypominamy o tym, że Polska ma mnóstwo nieodnalezionych dzieł utraconych podczas drugiej wojny światowej.
No właśnie. Wiele dzieł sztuki naszej rodzimej gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Ale ja myślałem, że w ogóle to ta komnata, to tam jest tak, puste są ściany i, i tu powinien wisieć obraz na przykład. <laughs>
Pusta ramka, tak, nie, nie właśnie w ramkach są obrazy. Niektóre są odtworzone, to znaczy stworzyliśmy tak, taki, takie w ogóle pojęcie kopia rekonstrukcyjna i usłyszałam to pojęcie od właśnie pana Tomasza Jaksy-Kwiatkowskiego, który malował też część tych obrazów, dlatego że te obrazy powstają z fotografii często, jedynych, które po prostu zachowały się, bo tych dzieł nie ma, nie było zrobionych kopii. Często nawet fotografie są czarno-białe i odtworzenie tych obrazów jest bardzo trudne.
Pani Beato, czy, bo ja byłam w tej komnacie i widziałam te dzieła, i czy też ideą tego miejsca jest to, aby turyści przychodzili, zobaczyli, jak te skradzione nam obrazy wyglądały i być może będąc kiedyś gdzieś w świecie zobaczą i ten obraz do nas wróci.
Na pewno tak, dlatego że te, to znaczy świat jest coraz mniejszy, tak? Staje się globalną wioską i my coraz częściej podróżujemy, mamy różne kontakty z, z różnymi ludźmi. Często te obrazy są w kolekcjach prywatnych. Nie wyobrażam sobie, ale może raczej byłoby miło wyobrazić sobie, żeby ktoś mógł zobaczyć młodzieńca Rafaela. Chociaż wydaje mi się to bardzo trudne, żeby ktoś miał możliwość w ogóle spotkania kogoś takiego, kto ma w swoim domu taki obraz.
Nawet jeżeli te obrazy są w takich galeriach prywatnych, pewnie są ukrywane i tylko koneserzy mają do nich dostęp, ale myślę, że powinniśmy propagować to, dlatego że te dzieła gdzieś tam wypływają na rynku marszandów, my wykrywają, wypływają na rynku takim...
No właśnie, bo, bo, bo słychać co jakiś czas o tym, że gdzieś tam się pojawił o, obraz taki.
Tak. No samo to, że myśmy odnaleźli przecież nasz, nasze państwo odzyskało pomarańczarkę na przykład, to jest taki cud trochę, że wrócił do nas obraz Łukasza Cranacha starszego, Madonna pod jodłami.
No właśnie.
To też jest ogromny sukces i to znaczy, że jeśli te dzieła gdzieś będą znane, to, to, to gdzieś tam nawet na jakimś rynku staroci, bo czasami one są zagrzebane, czasami właściciele nawet nie wiedzą, nie znają jej wartości, ich wartości. I gdzieś tam mogą, oczywiście są władze, są muzealnicy, którzy poszukują tych dzieł, no i, no i ich praca jest no, nieoceniona.
A istnieje taka instytucja w świecie, która się tym właśnie zajmuje, żeby szukać, tak jak my mamy różne tam wywiadowcze historie i organizacje. Czy jest taka organizacja, jeżeli chodzi o sztukę, która poszukuje właśnie tych zaginionych wielkich dzieł?
W Polsce jest to Ministerstwo Kultury i Sztuki, tak, które ma specjalną taką komórkę. E, oczywiście e, e, współpracują z, z tymi osobami, z muzealnikami, z, z historykami sztuki, tak. Na pewno współpracuje policja. Jest oczywiście lista dzieł zaginionych. Na tej liście dzisiaj w Polsce jest około pół miliona takich dzieł. I oczywiście te na przykład współpracują również z Interpolem. I często się udaje takie dzieła odnaleźć właśnie na aukcjach, kiedy są wystawiane.
Mówi pani, że właśnie często udaje się znaleźć te dzieła na aukcjach, a gdyby pani mogła sobie zażyczyć, aby jakieś dzieło tutaj wróciło na Zamek Golubski, to jakie by to było?
O Boże, ma marzyłabym o młodzieńcu, tak, żeby odnalazł się młodzieniec Rafaela.
Jestem. Odnalazłem się, mamo.
I ten młodzieniec, tak, marzyłabym, żeby zobaczyć i spojrzeć w oczy młodzieńca i zobaczyć, jakie są, jakie naprawdę ma kolor oczu, tak, bo tutaj widziałam i nawet pytałam, jaki kolor oczu wymyślił mu artysta i powiedział, że one są zielonkawe, że mają tam elementy takiej um, brązu też. Ale marzyłabym o tym, żeby się odnalazło, bo to jest najcenniejsze dzieło. Chyba w ogóle nie tylko z polskich dzieł utraconych, ale światowych. Ono dzisiaj jest warte około stu milionów dolarów. I, a poza tym, a poza tym chciałabym także jeszcze, jakbym miała drugiego sobie zażyczyć, tak, to bym chciała, żeby to była Madonna też Łukasza Cranacha starszego, Madonna Głogowska. I ta, ten, to akurat dzieło istnieje, na pewno jest, znalazło się gdzieś tam.
A skąd wiadomo, że na pewno jest?
Wypłynęło, w, wypłynęło w informacji dotyczącej dzieł znajdujących się w muzeum w Moskwie, ale ono nie jest wystawiane, pojawiło się, czyli gdzieś tam ukryte jest.
Aha. Ja sobie wyobrażam, że te, no nie, w ogóle teraz wprowadzę u siebie taką marszrutę, że jak pojadę gdzieś w Europę, na ten przykład, ale w, w ogóle w świat i ktoś mnie prywatnie zaprosi do domu, to najpierw spojrzy na ściany, czy tam wszystko się zgadza, ale chciałbym mieć taki katalog tych właśnie dzieł, które, które zostały skradzione i wtedy mogę sobie, jak będę studiował w domu, pojadę w świat, będę szukał również.
To istnieje lista. Mam nadzieję, że się znajdą.
Muszę cię po prostu zabrać do tej e, komnaty dzieł utraconych i wtedy się przyjrzysz wszystkim dziełom, porobimy zdjęcia i będziemy mieć taką e, kolekcję. Państwa zapraszamy do Zamku Golubskiego, do komnaty dzieł utraconych, bo to na pewno warto zobaczyć. Pani Beacie Kowalskiej bardzo dziękujemy za rozmowę.
<laughs> Dziękuję Państwu.
I życzymy, żeby wróciły te dzieła, o których pani marzy.
Żeby młodzieniec się tutaj znalazł w Zamku Golubskim. Następnym razem, jak my przyjedziemy, to będziemy o tym rozmawiać.